Minęła dziewiętnasta. Na fakty zaprasza Grzegorz Kajdanowicz.
Dobry wieczór, witam Państwa w wyjątkowo ważnym dla nas dniu. Miesiącami czekaliśmy w nadziei, że będzie rewelacyjnie. I jest. Największe i najbardziej nowoczesne newsowe studio w Europie. Studio Faktów i T V N dwadzieścia cztery. Będziemy tu Państwa zapraszać codziennie, licząc, że Państwu się spodoba, a nam da możliwości tworzenia i kreowania fantastycznych programów. Dzisiejsze fakty to pierwszy, jaki z niego nadajemy. A zaczynamy od śledztwa, które ma ustalić przyczyny pożaru budynku w miejscowości Pszów na Śląsku.
Piotr Karpiński, dobry wieczór. Czas na sport.
Magda Adamowicz, dobry wieczór. Kwiecień plecień lubi nam poprzeplatać różne pory roku.
Dobry wieczór, Katarzyna Kolenda-Zaleska. To są Fakty po Faktach w nowym, super nowoczesnym studiu, a to studio inauguruje z nami prezydent Aleksander Kwaśniewski. Dobry wieczór, panie prezydencie.
Witam serdecznie i gratuluję studia. Naprawdę imponujące.
Dziękujemy. Prawda?
Tak jest.
Imponujący.
Wszystkich kolejnych gości namawiam przyjść tu choćby z ciekawości. <laughs> Choćby z ciekawości.
Tak, warto to zobaczyć.
Właśnie minęła godzina szesnasta. Dzień dobry, Piotr Marciniak, witam i zapraszam na Fakty po południu, po raz pierwszy z nowego studia. Ale zanim powiemy, co się dzisiaj wydarzyło, sprawdźmy, co dzieje się teraz w Sejmie. Sejmowa Komisja Śledcza do sprawy Pegasusa i w, powinien zeznawać Mariusz Kamiński. Czy tak jest? To są fakty po południu. Zaczynamy od skrótu informacji. O miliardowych stratach powstałych w wyniku niegospodarnego połączenia Orlenu z Lotosem za rządów PiSu informuje Najwyższa Izba Kontroli. Według jej raportu doszło do zbycia aktywów o pięć miliardów złotych poniżej ich wyceny. Miało to też osłabić wpływy i bezpieczeństwo państwa. Rosyjska armia znowu ostrzelała ukraińskie miasto Sumy. W niedzielnym ostrzale zginęło tam trzydzieści pięć osób. Wielu z nich to cywile. Już ponad miesiąc Ukraina zgadza się na amerykańską propozycję zawieszenia broni, a Moskwa wciąż atakuje.
Wprowadzanie kobiet na rynek pracy jest urąganiem ich kobiecości, twierdzi Jacek Hoga, przedstawiany przez Sławomira Mentzena jako główny doradca do spraw wojska. Ostrzega, że jak to określa, babochłopy nie będą gotowe na piątkę czy szóstkę dzieci. Hoga nie chce kobiet w wojsku, za to domaga się powszechnego dostępu do broni nawet dla dzieci, osób karanych za rozboje i cudzoziemców. W Krakowie wypadek z udziałem autobusu. Zawinił samochód osobowy, który wymusił pierwszeństwo. dziewiętnaście osób jest rannych, w tym cztery ciężko. P C K, Bank Żywności i inne organizacje przygotowują świąteczne paczki dla najuboższych, by pomóc im przygotować świąteczny stół. W tę pomoc może się włączyć każdy. W Londynie odbyła się premiera Grzeszników, horroru twórcy Czarnej Pantery i Creeda. Krytycy mówią o mocnej obsadzie i fabule. Do polskich kin Grzesznicy trafią w piątek. Najwyższa Izba Kontroli informuje o miliardowych stratach w wyniku niegospodarnego połączenia Orlenu z Lotosem.